Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj lecimy z podsumowaniem miesiąca września. Ogólnie zawirowania z tymi filmami, które mam dodawać tydzień po tygodniu, to naprawdę ostatnio jest strasznie tak wszystko chaotycznie. Ale jestem, słuchajcie, podsumowanie września i planowanie października nam się troszeczkę przesuwa, ale mam nadzieję, że to się nic nie stanie. Dzisiaj mi się w końcu udało i usiadłam do tego, żeby ten wrzesień nam podsumować. A zanim jeszcze jednak przejdziemy, to bardzo chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że tutaj oczywiście jesteście. Dla osób, które mnie jeszcze nie znają, ja jestem Paulina, mam dwadzieścia trzy lata i budżetuję tą metodą już ponad cztery, więc naprawdę chwilkę. I oczywiście, kochani, bardzo zachęcam Was do tego, jeśli Wam się spodoba materiał, żeby oczywiście zostawić łapkę w górę, skomentować ten film. Ostatnio też YouTube dodał nową funkcję. Jest to funkcja podbij, czyli jakby podbija się tam film, więc będzie mi bardzo miło, jeśli nam się to uda właśnie podbijać te filmy, wtedy one po prostu idą bardziej w świat. No i co? No i będzie mi bardzo miło, jeśli pomożecie mi rozwijać ten kanał. No i myślę, że już teraz naprawdę bez zbędnego przedłużania lecimy do tego naszego września. Dobrze, kawkę mam przygotowaną w takim fajnym kubeczku, słuchajcie, moi drodzy, no i będziemy lecieć teraz z tym wrześniem. Jeśli chodzi o mój budżet w tym miesiącu, bo mm, ci, którzy wiedzą lub nie wiedzą, ja budżetuję sama. To jest mój cały budżet w tym miesiącu, jest to kwota pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt jeden złotych i trzydzieści osiem groszy. Następnie, jeśli chodzi o moje wydatki stałe, to tak, w wrześniu było to czterysta złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy za Orange, pamięć do telefonu było pięćdziesiąt, I K pięćdziesiąt, szkoła osiemdziesiąt, Netflix było to czterdzieści dziewięć, siłownia nic, pożyczka sześćdziesiąt osiem szesnaście, nadpłata kredytu to było sto osiemdziesiąt jeden przecinek jedenaście plus pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy i sto plus trzy złote i czternaście groszy, co razem dało nam kwotę trzysta czterdzieści złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Canva było, słuchajcie, pięćdziesiąt i jeśli chodzi o moje oszczędności, no to w tym miesiącu tutaj, słuchajcie, nie było nic. Wręcz nawet pamiętam, że z tych oszczędności wybrałam, więc no niestety tak to wygląda. No i tak, jeśli chodzi o ile tutaj w tym miesiącu mamy, jeśli chodzi, mam, jeśli chodzi o nasze wydatki stałe. Przepraszam, że się tutaj gramolę, ale szukałam gumki do mazania. No i mamy tutaj tak, tysiąc złotych, osiemdziesiąt dziewięć przecinek jeden. Dobrze, tak to wygląda. Ja sobie, kochani, to szybciutko przeliczę, czy na pewno mi się zgadza i za sekundkę do Was wrócę.
Tak jest, zgadza mi się tutaj ta kwota z kalkulatorem. Teraz odejmujemy sobie od tej kwoty pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt jeden złotych i trzydzieści osiem groszy, co daje nam kwotę, że zostaje tutaj, moi drodzy, cztery tysiące sto dwa złote i dwadzieścia osiem groszy. No i teraz lecimy, słuchajcie, dalej. Wydatki roczne i oszczędności długoterminowe. No i mamy tutaj tak, Sylwester i Boże Narodzenie było to dwieście, podatek za ziemię dwadzieścia, ubezpieczenie domu siedemdziesiąt pięć, imprezy okolicznościowe sto dwadzieścia pięć, dziecko pięćdziesiąt, dalej mamy zdrowie, no i zdrowie jest tutaj trzysta, Dzień Matki, Dzień Ojca dwadzieścia, wakacje sto, co daje nam tutaj razem kwotę nie dziewięćset, sześćset dziewięćdziesiąt złotych, tylko daje nam tutaj kwotę, moi drodzy, osiemset dziewięćdziesiąt. Odejmując teraz od tej kwoty tutaj cztery tysiące sto dwa złotych i dwudziestu ośmiu groszy. Mhm, no i coś pokićkam. Jeszcze raz. cztery tysiące sto dwa kropka dwadzieścia osiem odjąć osiemset dziewięćdziesiąt daje nam to trzy tysiące dwieście dwanaście i dwadzieścia osiem. Dobra, następnie jeśli chodzi o oszczędności e, takie roczne, no to mamy tutaj ubezpieczenie Punta, jest to czterdzieści trzy, przegląd Punta piętnaście, auto pięćdziesiąt i opony dwieście osiemdziesiąt. Stety bądź niestety wyszło tak, że przypadkowo przy wkładaniu pieniędzy do koperty ubezpieczenie dołożyłam tutaj jeszcze dwadzieścia siedem złotych i to nie było, słuchajcie, celowe, bo łącznie włożyłam tutaj aż siedemdziesiąt i się pomyliłam, bo przypadkiem to zrobiłam. Potem mi brakowało w tej kategorii opony gdzieś dwadzieścia złotych. No i właśnie znalazłam później te dwadzieścia złotych i było tutaj, ale stwierdziłam, że już nie będę zmieniać, kreślić, słuchajcie, więc zostawiłam po prostu tak, jak już to było. Więc tutaj wyszła kwota tak, czterdzieści trzy, e, nie czterdzieści trzy, siedemdziesiąt, piętnaście, pięćdziesiąt i dwieście osiemdziesiąt, co daje nam kwotę czterysta piętnaście złotych. Jezu, jeszcze wami ruszam. O. Jak będę wami ruszać czy coś, to, to wybaczcie. Więc to jest tak, czterysta piętnaście. Myślę, że ten film dzisiaj będzie szybkim filmem, nie będzie trwał pół godziny na pewno. Tak myślę, że z dziesięć piętnaście minut, do, do piętnastu minut max, ale jak patrzę, ile mam teraz, to jest w sumie sześć, więc myślę, że spokojnie w dziesięć minut wyrobimy. Następnie mamy tak, odejmując od kwoty trzy tysiące dwieście dwanaście i dwadzieścia osiem złotych, to mamy tutaj kwotę dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt siedem i dwadzieścia osiem. No i teraz, moi drodzy, tak. Tutaj miałam planowanie, ile mniej więcej wyjdą mnie moje wydatki zmienne w miesiącu w miesiącu wrześniu. Ogólnie z tego Wam powiem, że jestem zadowolona, bo fajnie udało mi się kontrolować te moje wydatki zmienne, jak możecie tutaj sobie teraz zobaczyć. Wszystko sobie ładnie, słuchajcie, rozpisywałam na tych kartkach. Jak możecie zobaczyć, już sobie podsumowałam poza filmem. Tutaj też było paliwo, papieroski, wszystko mi to szło bardzo, powiem Wam, że fajnie i elegancko. Coś tak czuję w kościach, że październik będzie troszeczkę inny, bo zaczęłam teraz promocję bankową, więc tysiąc złotych będę musiała przelewać tam na konto, więc troszeczkę inaczej to ugryzę. Tutaj miałam wydatki, nie wydatki, wyzwania, czyli pieniądze, które tutaj były gdzieś jakieś drobne, przekładałam tutaj i tu miałam, słuchajcie, rabaty za zakupy. Te pieniądze już rozłożyłam sobie do wyzwań i będą one w postaci shortów tutaj na, na właśnie YouTubie, więc zachęcam do zostania na dłużej, to nie przegapicie tych filmików takich krótkich też, bo też staram się tutaj dwa, trzy razy w tygodniu dodawać. No i tak, teraz sobie przypiszemy tutaj te kwoty. Za jedzenie wyszło mi osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Za paliwo poszło tutaj, moi drodzy, sześćset siedemdziesiąt cztery. Muszę ograniczyć używania słowa moi drodzy, bo często to robię. Następnie papierosy. Wyszły nas tutaj dwieście sześćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia cztery. To była chyba jedyna kategoria, która wyszła więcej mniej niż założyłam, bo resztę to przekroczyłam i to z nawiązką. Jeśli chodzi o kategorie inne, to było sześćset sześć złotych i osiemdziesiąt sześć groszy. Więc tak by to właśnie wyglądało. Jeśli chodzi tutaj o te wszystkie inne kategorie, inne, no to tu były jakieś, wiecie, em, kosmetyki, mm, jakiś park linowy, jakiś alkohole, jakaś apteka, jakieś, em, jakiś transmitter, dalej apteka, to był dezodorant, chemia plus kosmetyki, kino, jakiś kebab, kino kobiet, dalej jakieś cheby, więc to były takie bardzo, że tak to powiem, babskie sprawy. Niestety bądź niestety. Dobra, no i teraz sobie to wszystko podsumujemy. Ile my tutaj mamy, jeśli chodzi o tą kwotę? osiemset dziewięćdziesiąt siedem kropka sześćdziesiąt cztery plus sześćset siedemdziesiąt cztery kropka zero sześć, dwieście sześćdziesiąt sześć kropka dwadzieścia cztery i sześćset sześć kropka osiemdziesiąt sześć. No i wychodzi, że mamy tutaj dwa tysiące czterysta czterdzieści cztery złote i osiemdziesiąt groszy. Czekajcie, bo ostatnio dostałam, słuchajcie, zrypę, że nie robi się tak przecinek i przecinek i tak, tylko to jakaś kropka i tak jak już, więc nie wiem, czy wy zwracacie na to uwagę, jak ja to piszę, ale ja zawsze piszę, jak mi jest wygodnie, więc jak kogoś urazi i rażą w oczy, to takie, wiecie, przecinek i jeszcze raz przecinek, to sorry, ale nie mam na to wpływu, po prostu tak lubię i tak mam. Więc e, zostaje nam tutaj, odejmując od kwoty dwa tysiące dziewięćdziesięciu siedmiu i dwudziestu ośmiu groszy. Zostaje nam kwota trzysta pięćdziesiąt dwa złote i czterdzieści osiem groszy. I ja Wam powiem tak, szczerze, nie mam pojęcia, gdzie się podziały te pieniądze. Mam nadzieję, że one faktycznie poszły tam gdzieś w oszczędności, bo wiem, że na pewno w oszczędności wkładałam pieniądze, ale wątpię, żeby to była kwota trzysta pięćdziesiąt dwa złote, więc obstawiam fakt, że ze trzy stówki jeszcze poszło tutaj w wydatki zmienne, a reszta właśnie poszła w oszczędności. No ale dobra, po-, po-, powiedzmy, że zostawmy to tak, jak jest i po prostu zostawmy to tak, jak jest i myślmy, że to były oszczędności i tyle, bo tak jak mówię, nie jestem w stanie tego skontrolować, bo moje życie prywatne, moi drodzy, niestety, ale dalej jest, że tak to powiem, bardzo wesołe i atrakcyjne. Więc moje Q and A, które dla Was szykuję, może się okazać, że pojawi się później niż tak chcę do końca roku, ale może być tak, że pojawi się troszeczkę później, ale tam będzie się działo w tym Q and A, więc myślę, że warto poczekać. Dobra, jeśli chodzi o tak, dochód, no to dochód w tym miesiącu to było pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt jeden złotych i trzydzieści osiem groszy. Oszczędności finalnie ze wszystkim, czyli tak, z wydatkami stałymi, których było tutaj pięćdziesiąt, koszty roczne, które wyniosły nas tutaj czterysta piętnaście, w sensie mnie, oszczędności długoterminowe, no to tutaj wyszły osiemset dziewięćdziesiąt złotych. No i te inne, czyli te wyzwania, czyli ta kwota trzysta pięćdziesiąt dwa złote i czterdzieści osiem groszy, która została gdzieś tam, wiecie, no to daje nam razem kwotę tysiąc siedemset siedem złotych i czterdzieści osiem groszy. Więc naprawdę, słuchajcie, nie jest, nie jest źle jak na kwotę początkową, na te wszystkie plany, jakie były, na kwotę życia, jaka wyszła w tym miesiącu, więc naprawdę, słuchajcie, nie ma tragedii, naprawdę bardzo się cieszę, że tak to wygląda, bo nawet jeśli byłoby tutaj o te trzy stówki mniej, no to, no to jest tysiąc czterysta, więc naprawdę fajna kwota, więc mam nadzieję, że październik będzie taki sam, aczkolwiek się nie zapowiada, więc dobra, moi drodzy, ja myślę, że już bez zbędnego przedłużania będę kończyć, dlatego że film już trwa ponad dwanaście minut, a mówiłam, że się wyrobię w dziesięć, <laughs> ale klasyka, ja to ja. Więc kochani, tak, i jeśli dotrwaliście do końca tego filmu, to piszcie w komentarzach podsumowanie września. Ja się z Wami, słuchajcie, żegnam, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, w zależności kiedy oglądacie ten film i widzimy się już w kolejnym filmie za tydzień. Za tydzień będziemy najprawdopodobniej rozpisywać budżet mojej klientki, dlatego że miał on być w tym tygodniu, ale się okazało, że niestety nie wyrobię się czasowo, więc jest, będzie on w przyszłym, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się to w końcu udało, bo bardzo chcę to zrobić, więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!